Ile kosztuje żona na Zanzibarze?
No.
Żona taka mądra, nieużywana.
Nieużywana.
No, nieużywana żona i taka z najlepszą rodziną, na przykład tata pracuje, mama pracuje, czyli mają kasę rodziców, czyli tyle muszę zapłacić.
No.
Ile
Ile rodzice?
I ile rodzice potrzebują, zarabiają?
Zarabiają?
No po prostu drogo dla nas potrzebują. 4 milion szylingów potrzebują.
A najtańsza?
Używana.
Używana.
Najtańsza używana.
A jak to się podzielić, jak już ona ma męża i ty chcesz, to z kim ona wtedy mieszka?
Czyli okej, taka, wiesz, żona taka ma męża i ma dzieci, czyli używana. Jak ma cztery, ma pięć dzieci, to jest używana.
No tak.
I ma 50 lat na przykład żona, czyli to jest używana.
Nie, no to nie żona.
No stara, no nie stara baba, to no stara.
Czyli taka stara jak ma Abdi, tak?
No pewnie, taka, czyli <laughs> żona to stara, to mama stara, tak?
Mama stara, tak.
Mama stara, chłopaki nie stara.
To to? Janek, co to?
Młode, a one robią.